Witam serdecznie.
Witamy.
Cześć.
No właśnie jesteśmy na uroczystym wieczorze autorskim z okazji wydania waszej najnowszej książki. Proszę powiedzieć, co to jest za książka i o czym ona opowiada.
Książka nosi tytuł Love is You i jest naszym wspólnym dziełem. Główny pomysł na książkę miał Kamil Niziński, który jest współautorem, ale książkę napisaliśmy razem.
No właśnie, skąd pomysł, aby razem wydać daną książkę? Może tutaj panią wydawcę poprosimy, aby jednak nam tutaj dała książkę, aby naszym widzom ją pokazać, jak wygląda. No właśnie, skąd pomysł, aby wydać wspólnie książkę? Bo z tego co wiem, Kamilu, ty jesteś debiutantem, natomiast Angelika jest już taką dość od dawna uznaną pisarką, już masz parę książek na swoim koncie. Właśnie skąd ten pomysł, aby razem stworzyć to niesamowite dzieło?
Ponieważ chciałem tą romantyczną historię pokazać z dwóch perspektyw, z perspektywy mężczyzny i kobiety. I potrzebowałem właśnie tej kobiety, bo sam nie wcieliłbym się i nie pokazał tych uczuć i emocji, które rządzą kobietami. I znalazłem Angelikę, która idealnie się wcieliła w postać bohaterki i stąd mamy duet.
Tak, poznaliśmy się przez moje książki, które recenzowałam wcześniej na Bookstagramie i była pewna książka, którą zrecenzowałam, na okładce był Kamil i w sumie od słowa do słowa stwierdziliśmy, fajnie byłoby kiedyś napisać wspólną książkę i oto jest nasze dzieło, Love is You.
A jeżeli chodzi o same prace nad książką, jak one wyglądały na co dzień? Czy każdy z was osobno pisał jakąś część danej książki, czy jakoś razem spotykaliście się, wymyślaliście daną fabułę, daną fikcję, czy na odległość na przykład każdy z was pisał co innego?
To znaczy tak, wszystko wydarzyło się na odległość, ponieważ ja mieszkam w Warszawie, Angelika we Wrocławiu, więc ciężko byłoby się spotykać przy ustalaniu książki, wydarzeń. Konspekt napisaliśmy sobie na początku, więc pomysł, że tak powiem, był mój na całą historię. I co tam <laughs> dalej było w pytaniu?
No i właśnie, jak wam udało się tak się zgrać, bo tak z jednej strony pisarka z dużym doświadczeniem, Angelika, ty debiutant, chociaż pomysł w zasadzie ty stworzyłeś, jako w zasadzie od ciebie to wyszło. Czy ty, Angeliko, nie obawiałaś się, że jednak z debiutantem, właśnie z pisarzem, który dopiero tak naprawdę, osoba, która dopiero zaczyna właśnie te pierwsze kroki podejmuje w literaturze, w pisaniu, czy nie obawiałaś się, czy nie miałaś obaw, że dany projekt może nie dojść do skutku?
Książkę pisaliśmy z dwóch perspektyw, czyli Kamil zajął się postacią głównego bohatera Michaela, ja Zajęłam się główną bohaterką Emilią. Nie było moich żadnych obaw, ja nie wiedziałam, jak Kamil pisze na samym początku, ale gdy wysłał mi pierwszy rozdział, który jest właśnie z perspektywy głównego bohatera, już wiedziałam, że jest naprawdę bardzo dobrze, że ma ten potencjał, tak, że ma potencjał na fajnego autora i że to pisanie naprawdę ma gdzieś w sobie.
Ulżyło jej. Wtedy jej ulżyło.
Wiadomo, zdarzały się gdzieś błędy na początku, które wytykałam Kamilowi i mówiłam mu, co warto sobie poprawić lub nad czym warto popracować, ale on uważnie tego słuchał i naprawdę przy następnych rozdziałach im dalej, im bardziej w głąb książki, tym było coraz lepiej, więc naprawdę tutaj mu w 100% zaufałam, on zaufał mi i chyba daliśmy z siebie wszystko i tak powstało właśnie Love is You.
I tak powoli zbliżając się do zakończenia naszego wywiadu, z racji tego, że za chwilę zacznie się spotkanie autorskie, proszę jeszcze powiedzieć, jak wam udało się przekonać wydawnictwo, no bo wiadomo, napisanie książki to jest jeden krok do sukcesu, drugi krok to, aby jednak wydawnictwo zechciało wydać. Skąd właśnie wybór danego wydawnictwa i skąd właśnie decyzja wydawnictwa, że jednak chce tą książkę wydać?
Mamy wspaniałą agentkę Martę Kordyl, która jest tutaj dzisiaj z nami i ona nam pomogła w tym, w negocjacjach, w wyborze odpowiedniego wydawnictwa i w sumie to zawdzięczamy jej to, że dzisiaj jesteśmy tutaj z Purple Book.
Tak, Marta nas tutaj pokierowała w stronę Purple Book i przedstawiała nam różne oferty z różnych wydawnictw, ponieważ było duże zainteresowanie naszą książką przed premierą, ale my postawiliśmy właśnie na to wydawnictwo ze względu na bardzo dobry marketing i promocję książki, więc naprawdę tutaj ekipa z Purple Book spisała się na medal.
I gdzie daną książkę można będzie nabyć, w jakich księgarniach?
Na pewno Świat Książki, Empik, Legimi, mamy też audiobook, e-booki, także no jest pełno tych stron.
I w Empiku, tak? Czyli każdy miłośnik i czytania wersji papierowej i wersji online znajdzie coś dla siebie.
Tak, w większości księgarni, czy to internetowych, czy gdzieś stacjonarnych, można nabyć tę książkę.
A gdzie można Państwa znaleźć w social mediach, na jakich stronach?
Mój Instagram to Angelika Łabuda Angelika, więc serdecznie zapraszam.
A mnie znajdziecie pod nickiem Kamil Niziński na Instagramie.